Hej!
Kurde.
Cześć! Cześć! Ja jestem Ola, a ona to jest Ania. Weźcie oczy, nie widać mnie. Ej!
Jeszcze bardziej nie widać. Chodźmy w tą stronę.
Dobra, więc tak, będziemy robili porady modowe, czy jak to się tam mówi. Ponieważ jesteśmy
Jesteśmy, ponieważ
bogate!
jesteśmy
Tak jakby. Ale lecą na diamenty. A już nie lecą.
No więc to już jest bogactwo.
Masz krostę?
Ej!
<laughs> Dobra, nieważne.
Nie mogłam tego usunąć.
Więc tak, będziemy doradzać w sprawie mody i makijażu. Pierwsza porada to jest taka, jeżeli rodzice nie pozwalają wam się szminkować do szkoły, to wiecie jak
Wiecie jak zróbcie?
wiecie jak zrobić? Wiecie jak zrobić? Kupcie pomadkę. Kupcie pomadkę, nałóżcie na nią trochę błyszczyku, tak żeby rodzice nie... Tak, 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 usta, usta. Tak, na usta nałóżcie, znaczy jeszcze nie na usta, kurde. Na pomadkę nałóżcie trochę błyszczyku. I no, kurde. Na pomadkę <laughs> nałóżcie trochę błyszczyku i poszminkujcie się i wtedy zniknie ten ślad szminki i powiecie rodzicom, że po prostu zrobiliście pomadką. A pomadki raczej nie zabraniają, przynajmniej moi. No dobra, więc dalej. Modne są gumki. Modne są gumki z gwiazdkami, na różne gwiazdki są modne. I teraz ty, gadaj. Coś w sprawie mody. W sprawie mody. Dobra. To koleżanka, która nie chce się odzywać. Ała, dobra. Ubrana jest w piękną różową bluzeczkę z jakimś kurczaczkiem. Tweety. <laughs> Dobra.
Tam bez główka.
I właśnie, modne są baseballówki.
Za minutkę wracam.
A to ja będę na razie. Modne są baseballówki. Baseballówki są bardzo modne, bo wiecie czemu? Bo są na topie! Tak, to jest baseballówka. I diamenty lecą. Wow! Ale czad.
Bezbolówka zrobiła.
O, koleżanka zakłada bejsbolówkę. Pięknie, prawda? Tak, impreza!
Włączaj, wyłącz te efekty.
Okej, tego nie włączałam.
Musisz tam kliknąć, żeby się wyłączyło. Dziecko, no nie. Jak to się robi? Gdzie to jest?
Dobra, więc tak, mamy tu piękne wino i różne dziwne inne rzeczy.
Gdzie to jest?
No dobra, to więc kończymy porady. Do widzenia. Pa, pa!
Dum, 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 imprezka!